Czuję, czuję, że to jest ciekawy content, więc ponagrywam ten szpital. Dziś, dziś na... Dziś y, tutaj y, Maniek jest torturowany. Wera, no muszę to tak nazywać. Ja wiem, że ty, ja wiem, że ty walczysz o ich zdrowie, ale ja właśnie widzę po ich twarzach zawsze, że to jest delikatny masażyk.
Dziękuję bardzo.
O proszę, jak nowy staje.
Tak, no.
Jezu, nowe życie. Nowe życie, nowe życie.
Prawie zasnął.
<laughs>
Chcieliśmy e, teraz działając to, żeby Wam pomóc, jak oni najprawdopodobniej będą bronili, jak będą atakowali. Struktura w bronieniu jeden cztery pięć jeden, zostawiają dziewione wysoko, mocno zamykają środek, zostawiają przestrzeń z jednej, z drugiej strony na bokach.
Powiedzieć wam tylko jedno. Pokażcie dzisiaj, kurwa, jaja. To boi.
Idę, idę, idę. Co tam, Miki? Chciałeś mi coś powiedzieć?
Dzisiaj, dzisiaj taka jedna osoba ma urodziny, nie? U nas w sztabie.
Kto? Kto?
No trener Marcin, ten taki łysy, nie?
Mieliście już prezent dla niego?
No właśnie, właśnie jest, ale pytałem się, czy...
Teraz będzie dany?
Tak, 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 tak.
Co mówisz?
Teraz, teraz, teraz.
Teraz, teraz, teraz.
Treneiro. No niech trener nie ucieka tej.
Trenerze, trenerze!
Ja, no i tak się nie dogadać z trenerem właśnie tej, nie?
Ale żeście dali, ale żeście dali ten prezent, no.
Dobra, ho,
Żeby nikogo nie zmyliło, to nie jest futsal.
Tak, prawa. Zydor, Zydor jeszcze nie wszedł, a już stoi z
<laughs>
No.
cieszynką.
Witamy, witamy na naszej sztucznej.
Witamy, no.
Sprawdzam, kto umie tekst.
Ej, de... Właśnie się...
Umiesz? Kojarzysz?
Nie, nie, ale właśnie Leon.
O! Proszę, zdał. No.
Ja nie znam. Ja nie mam YouTube'a w domu.
Młody znasz?
Ja nie mam YouTube'a.
Dobrze, dobrze.
Ja znam reklamę.
Bedi!
Ja jestem medialny.
Śpiewaj! Znasz, nie kłam. Akurat ty.
Tylko minęło.
Na hali nie wieje? No. I temperatura ta sama zawsze. No widzisz, my nie mamy klimatyzacji, ale mamy klimat, kurwa. Dobrze, nie?
Szybko to ogarnął.
Dobrze, dobrze.
Do tego, żeby zapoznać się z tym, co dzieje się w naszej D W L C.
Wyżej możesz, mordo? Powiem jak, powiem jak nasz kapitan Artur Adamski z zeszłego sezonu. Wszystko sobie powiedzieliśmy. Teraz już trzeba tylko wyjść, panowie, i, i pokazać wszystko, wszystko co najlepsze, wszystko co najlepsze macie. Sprzedajcie siebie w stu procentach.
Panowie, Paweł Czwartek powiedział na treningu jedną bardzo ważną rzecz, że jak będziemy się tak kurwa prezentować na tym boisku, to ci ludzie na tą śródkę przestaną kurwa przychodzić, a nikt z nas nie chce tutaj grać dla, grać dla pustych trybun. Dlatego w tym meczu pokażmy kurwa, że na D W L jeszcze warto przychodzić. Dawaj.
To wygramy! Dawaj panowie, dawaj! Charakter, rodzina, panowie!
I jeszcze kilka słów na temat sędziów, którzy będą dzisiaj prowadzić nasze spotkanie. Sędzią głównym jest pan Maciej Skrzypczak, a jego asystentami Piotr Baciak i Błażej Robakowski.
Mikołaj, zapraszam. Mikołaj, zapraszam. Chodź, Marcinie.
Jeszcze zanim rozpoczniemy ten mecz, mamy bardzo miłą uroczystość. Setny mecz w poprzedniej kolejce rozegrał nasz młody bramkarz Mikołaj Nawrowski. Wielkie gratulacje. Setny mecz na ławce trenerskiej również zaliczył Marcin Roszkowski, trener bramkarza. Także wielkie podziękowania. Jak to mówią, życie zaczyna się po pięćdziesiątce, a prawdziwa, prawdziwa piłka nożna po setce.
To wygramy! Dekada na barkach, D W L Banda, w Polsce awangarda. Jeździmy po landa.
Koniec pierwszej części spotkania pomiędzy Wiarą Lecha Poznań a Huraganem Pobiedziska. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach wynik zero do jednego.
Musimy, musimy, musimy drugie piłki zacząć kurwa zbierać. Bo nie będziemy zbierali kurwa drugich piłek, no to będą kurwa jechali. Nie koncentrujmy się na tej pierwszej piłce, która jest kurwa z góry, bo ciężko jest kurwa nam to wygrać. Koncentrujmy się na tej drugiej, która kurwa spada.
Pierwsza sprawa jest taka, że mam wrażenie, że przegrywamy. To, że przegrywamy główki, to w ogóle mnie to tam mam luz. Ale my w ogóle nie wygrywamy drugich piłek. Wszystkie piłki drugie, które spadają po prostu po główkach, padają ich łupem. To jest pierwsza sprawa. I to się musi zmienić. Musicie się lepiej ustawiać do tych piłek. To rozumiem przez lepsze ustawienie. Skoro wiem, że...
Kurwieni, dawaj pan, jedziemy z nimi, kurwa!
To wygramy! Dawaj. Ogień.
I rozpoczynamy drugą część spotkania pomiędzy Wiarą Lecha Poznań a Huraganem Pobiedziska. To dwudziesta dziewiąta kolejka czwartej ligi Artbot Group.
Dobra, poczekaj, ja teraz.
Kurwa.
Chodź, chodź, osiemnaście. Do mnie będziesz miał jakieś uwagi, tak? Nie,
Tak, do ciebie.
Po co go pchasz, tą siatkę? Po co go pchasz tą siatkę? Wbijcie pionę, jedź. Wbijcie pionę, jedź.
Pachelski. I mamy zmianę. Boisko opuścił gracz drużyny Wiary Lecha z numerem dziesiątym, czyli Daniel Mankiewicz. W jego miejsce numer sześć, Marcin Bladocha. To jego debiut w seniorskiej drużynie D W L-ki. I mamy trzecią bramkę dla drużyny Huraganu Pobiedziska. Spotkanie kończy się wynikiem zero do trzech do trzech. Wiara Lecha Poznań przegrywa z Huraganem Pobiedziska zero do trzech. Jeszcze gwoli ścisłości informacja, że trzecią bramkę
Jesteśmy z wami! Kolejorz, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Kolejorz jest! Dalej jeszcze raz, kurwa, dzięki za wsparcie. Jesteśmy z wami! Kolejorz! Głośno, kurwa, bo nawet nas nie było słychać. Jesteśmy z wami! Dalej, trzy, cztery. Dzięki za wsparcie! Kolejorz, dzięki za wsparcie! Dzięki za wsparcie! Kolejorz, dzięki za wsparcie!
jeden zero dla Rakowa na razie cały czas.
Nie, jeszcze nie.
Ja was wierzę, panowie. A czy wy wierzycie w siebie? Czy dzisiaj, jak siedzimy tu w tej szatni, możemy powiedzieć, że zrobiliśmy naprawdę wszystko? Uwierzcie w siebie. Ja w was wierzę.